Cześć, ja jestem Malwina i od 2,5 roku mieszkam w Turcji, a od roku jestem na diecie bezglutenowej. Nie z wyboru, a ze względów zdrowotnych. I dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to jest być na diecie bezglutenowej w Turcji. Opowiem Wam o produktach dostępnych tutaj i o cenach bezglutenowych produktów. Także jeżeli ten temat Was interesuje, zapraszam do oglądania. Nie tak, dlatego że nie ma większych problemów z dostępem do bezglutenowych produktów. W takich supermarketach jak Migros, Carrefour czy Macro Center, albo też Fresh Market, który jest mniej popularny, czy tam File Market, w nich zawsze można znaleźć bezglutenowe produkty. Zazwyczaj wiadomo, im większy jest supermarket, tym większy asortyment i wybór produktów bezglutenowych. Ale też ja mówię z perspektywy Stambułu, dlatego że tu mieszkam, natomiast wiadomo, że w dobie zakupów online myślę, że właśnie z dostępem do takich produktów bezglutenowych nie ma większego problemu, dlatego że zawsze po prostu można te produkty zamówić, jeżeli mieszkamy w jakimś mniejszym mieście, gdzie wiadomo, ten dostęp do bezglutenowych produktów jest nieco bardziej utrudniony. No ale od czego jest Trendyol, czyli tureckie Allegro, a także wiele sklepów, które sprzedają produkty bezglutenowe i na przykład one są w Stambule też, ale one też oferują zakupy online, także na przykład glutensis.com albo na przykład Rola, która ma bardzo, bardzo dobre wypieki, pieczywo bezglutenowe, także zawsze można takie produkty zamówić, więc w dzisiejszych czasach nie jest to jakiś ogromny problem. Na przykład jeżeli chodzi o inne supermarkety w Turcji, takie na przykład tańsze i to jest BIM czy A101, w nich zazwyczaj nie ma bezglutenowych produktów, ale okazjonalnie oni mają takie rzuty, na przykład, że w tym tygodniu można w BIM-ie kupić bezglutenowe produkty i te bezglutenowe produkty zazwyczaj są po dużo niższych cenach niż normalnie, niż właśnie w Migrosie czy właśnie w innych supermarketach. I dlaczego tak się dzieje? I tutaj nawet przygotowałam dla Was takie porównanie, ponieważ one często sprzedają produkty z takich popularnych marek, tylko że pod inną nazwą. I tak jak na przykład Bezglutenowe płatki owsiane z WeFood. Jest to 300 gram i one kosztują około 40 lir. A na przykład w Bimie sprzedają bezglutenowe płatki owsiane, które tak naprawdę są produkowane przez WeFood, tak samo, czyli po prostu ta sama firma, z tym, że sprzedają je pod nazwą Bella Natura. I nawet tutaj jest napisane, że właśnie to jest też z WeFood, tutaj z tyłu też to jest napisane, to też ma 300 gram, więc wszystko jest dokładnie tak samo, jakość jest ta sama, z tym, że właśnie sprzedają to pod inną nazwą i na przykład w Bimie one kosztowały chyba 17 lir, więc jest różnica, jak widzicie, ale do cen o bezglutenowych produktach przejdziemy sobie za chwilę. Na przykład, co jeszcze można znaleźć podczas takich promocji w Bimie, czyli na przykład wszystkie fajne bezglutenowe mąki, które są po bardzo niskich cenach, bo naprawdę chyba jakoś 10 lir one kosztują i tu też właśnie jest z WeFood, a właśnie pod nazwą Bella Natura. Normalnie z WeFood taka mąka byłaby dużo, dużo droższa, więc dlatego warto czasem śledzić promocje w takich sklepach, bo naprawdę można trochę zaoszczędzić i kupić te same produkty, ale po niższych cenach. Ogólnie jeżeli chodzi o ceny produktów, no to wiadomo, że bezglutenowe produkty są droższe i to chyba jest nie tylko w Turcji, ale na całym świecie. Więc wiadomo, te lokalne marki, czyli na przykład jak Glutensizada. Glutensizada to jest Schär, czyli ta popularna niemiecka marka, tylko właśnie produkują w Turcji pod inną nazwą, przez to ich produkty są tańsze. A na przykład jest Tada, jest Talia Foods, więc te marki zazwyczaj, też Migros ma swoją markę bezglutenowych produktów, jest Ege Glutensis, więc one są zazwyczaj trochę tańsze. To, co bardzo lubię też w Turcji i co mi czasami pomaga przy zakupach produktów bezglutenowych, to jest strona celiac.com.tr, czyli to jest chyba oficjalne stowarzyszenie osób chorych na celiakię, taki jakby odpowiednik naszego stowarzyszenia w Polsce. I tam na stronie oni publikują tam listę produktów, które nie zawierają glutenu, czyli na przykład jeżeli nie są wyraźnie zaznaczone, że są bezglutenowe, czyli nie są te certyfikowane, to właśnie to stowarzyszenie, oni po prostu badają te różne produkty pod kątem glutenu, czy one zawierają gluten, czy nie. Też często właśnie proszą firmy czy fabryki o raporty produkcji, więc ta strona jest bardzo przydatna, jeżeli chodzi o zakupy bezglutenowe. Wiadomo, że zawsze trzeba czytać etykiety, natomiast to bardzo ułatwia Ułatwia zakupy, szczególnie na początku, dlatego że jeżeli zaczynamy tą naszą bezglutenową dietę, to trochę musimy się dużo nauczyć też, co jeść, co nam wolno jeść, co nie wolno, więc ta strona naprawdę, naprawdę pomaga, dlatego że później już mniej więcej wiemy, jakie produkty możemy kupować, jakie jeść, natomiast ja i tak zawsze dla bezpieczeństwa, zanim cokolwiek zjem, to sprawdzam i czytam. Jeżeli chodzi o restauracje bezglutenowe, takie, gdzie faktycznie można zjeść bezpieczny, bezglutenowy posiłek, czyli takie dedykowane w 100% bezglutenowe, to uważam, że w Stambule, jak na miasto, gdzie mieszka 20 milionów ludzi, to takich restauracji jest bardzo niewiele, bo zaledwie kilka i są one rozrzucone po całym Stambule i zazwyczaj to są okolice Maltepe, Etiler, Kadikoy też i niestety ja mieszkam jedynie przy Etiler, właśnie mam blisko, a tak to zazwyczaj nie chodzę do takich restauracji, bo jednak jest to trochę daleko dla mnie, ale uważam właśnie, że jest niewiele jak na takie ogromne miasto, jakim jest Stambuł. Jeżeli chodzi o inne restauracje, to zazwyczaj w tych normalnych restauracjach większość oferuje posiłki bezglutenowe w swoim menu. Mówię tutaj z perspektywy Stambułu i myślę, że w takich turystycznych miastach tak jest to jak najbardziej możliwe, z tym, że wiadomo, jeżeli ktoś choruje na celiakię, no to tak jak ja, no to nie jest bezpieczne po prostu, żeby jeść bezglutenowe posiłki w restauracjach, w których są one przygotowywane w tej samej kuchni przy użyciu tych samych sprzętów kuchennych, ponieważ jest zbyt duże ryzyko na zanieczyszczenie glutenem. I jeżeli chodzi o ceny bezglutenowych produktów, tak jak wspomniałam, bezglutenowe produkty na całym świecie są droższe od normalnych.
Od normalnych glutenowych produktów. I przygotowałam taką krótką prezentację, gdzie za chwilę będziecie mogli zobaczyć i porównać ceny normalnych glutenowych produktów i bezglutenowych. I skupiłam się tylko na chlebie, na mące, na makaronach, na słodyczach i też simit. Porównałam, ile kosztuje normalny simit, a ile bezglutenowy. I jeżeli będziecie oglądać teraz tą prezentację, to bardzo bym chciała, żebyście zwrócili uwagę na to, na ilość, dlatego że na przykład zazwyczaj te bezglutenowe produkty są w bardzo małych paczkach, a są dużo droższe, czyli na przykład jeżeli mąka, zazwyczaj normalną mąkę kupujemy minimum, jest pakowana jako 1 kg, a bezglutenowa mąka jest pakowana po prostu jako pół kilograma zazwyczaj, a zobaczycie, jaka jest różnica w cenach. Prawdopodobnie za miesiąc lub dwa te ceny będą już nieaktualne ze względu na galopującą inflację w Turcji, więc pewnie wszystko się zmieni i zdrożeje, ale przynajmniej teraz właśnie mogliście zobaczyć takie porównanie. Także dla osób, które mieszkają w Turcji i narzekają na wysokie ceny produktów, to zawsze możecie sobie pomyśleć, kurczę, dobrze, że nie jestem na bezglutenowej diecie. No bo widzicie, wtedy wasze koszty życia znacznie by w tym kraju wzrosły. Też chciałam dodać, że jest od tureckiego rządu jakaś dotacja, jeżeli jest się chorym na celiakię, ale to są bardzo śmieszne pieniądze, bo to jest chyba 250 lir miesięcznie. Nie jestem pewna w tym momencie, bo to chyba było rok temu, więc teraz nie wiem, jak to wygląda, natomiast nie są to duże pieniądze. Ja nie kwalifikuję się do tej dotacji, dlatego że nie jestem obywatelem Turcji. Jeżeli macie jakieś pytania, albo jeżeli jesteście na diecie bezglutenowej i mieszkacie w Turcji, albo w jakimś innym kraju, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.